Witam szanownych uczniów. Zgodnie z obietnicą na lekcji online nie udało nam się dokończyć naszego ćwiczenia, więc zgodnie z obietnicą wystawiam Wam ten krótki film na YouTubie. Więc pokażę Wam obliczenia punktu B i punktu C tylko, a punkt A zrobicie sobie sami. Więc przechodzę do, zada- do punktu, który to jest punkt, do punktu B. Więc zobaczcie, jak ja zrobiłem te zadanie. Ludność Polski trzydzieści sześć milionów, tak. My tutaj mieliśmy dane trzydzieści sześć przecinek pół, tak, więc to sobie zmienimy trzydzieści sześć przecinek pół. Następnie ludność Polski razy zero przecinek czterdzieści dziewięć, tak, bo tutaj mamy czterdzieści dziewięć przecinek trzy, czyli jeszcze tutaj dodamy trójeczkę. czterdzieści dziewięć trzy, tak, czyli przemnożyliśmy i teraz stosunek, to jest ilość kobiet, czyli ta ludność Polski razy czterdzieści dziewięć procent przecinek trzy, czyli zapisałem to w postaci ułamka dziesiętnego i przemnożyłem i wyszło mi siedemnaście milionów. I teraz ile, ile kobiet wyjechało, tak, czyli zakładamy, że taka sama liczba mężczyzn i kobiet wyjeżdża, jeśli chodzi o populację, więc zrobiłem to ze wzoru B dwa razy zero przecinek dwadzieścia jeden, bo tutaj w zadaniu mamy, że wyjechało dwadzieścia jeden i pół procent ludzi, tak, więc przemnożyłem to dwadzieścia jeden, to jeszcze i pół dodam i wychodzi nam liczba w milionach trzy miliony osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcy, tak. Teraz mm, zadanie z V A T-em. V A T przed promocją sto jeden, V A T po promocji B dwa minus, mm, minus B dwa razy mm, zero przecinek piętnaście, tak? Momencik, coś tutaj. A, B dwa tutaj razy nam nie wyszło. B dwa. Zamiast razy nam się ósemka zrobiła. Razy. I wychodzi V A T osiemdziesiąt sześć złotych i dziesięć groszy, tak? I tak są, tak należy zrobić y, przykład B i C, przykład A zrobicie sami.